Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać, na życzenie oczywiście, jak zrobić tą sakiewkę do mojego kalendarza adwentowego dla dzieci. A więc musimy najpierw zrobić taką długą część. To jest 16 albo 18 rzędów. I później składamy na pół, obrabiamy ją naokoło, ale to pokażę. Pokażę Państwu teraz właśnie, jak to zrobić. Ja mam tutaj szydełko około 1,5-2, takie musicie mieć, gdzieś około 2. Nitkę mam na 3, 3,5. I proszę zobaczyć, mamy to jedno oczko i robimy teraz przez nitkę, przez oczko i mamy drugie oczko. I jeszcze raz, tu wkładamy wtedy raz i dwa, czyli mamy już trzecie oczko, czwarte oczko, piąty. I proszę tak luźno robić, bo jak się tak ściśniecie mocno, to wam już jak nabierzecie, to tu będzie bardzo ciężko przechodziło, tak? Wtedy trzeba spróć. Wbijamy, poszerzamy oczko, nie tak, nie, ale tak właśnie, żeby było luźno, z pół centymetra, może troszeczkę mniej. I robimy dalej. 16 i tutaj będzie gdzieś około 8 centymetrów. Musi być 8, 8,5 do 9 w mojej sakiewce. I teraz już tutaj proszę zobaczyć, zrobiły się takie punkciki w tych warkoczykach, jakby tam, gdzie się warkocz przeplatał, jakby są takie punkciki. Będziemy tak robić, że wbijamy w to pierwsze oczko, przez nitkę zawijamy, przekładamy, robimy jedno oczko i wtedy przez te dwa razem. I otrzymamy jedno oczko. Jeszcze raz. I wbijamy przez te jedno oczko pierwsze i przez te dwa. I dalej. Przez jedno oczko i przez dwa.
I tak robimy do końca i na końcu powinniśmy mieć 15 oczek. Ja robię nieraz jedno więcej na początku, bo może się gdzieś zgubić, ale będziemy robić 15 oczek. Jeżeli tu na końcu Wam się wydawało, że jest za mało tych oczek, by było na przykład 12, bo za szeroko żeście tutaj nabierali, to proszę szybciutko w to samo miejsce wbić jeszcze jedno oczko, przeciągnąć, wtedy mamy jedno więcej i w to samo miejsce jakby jeszcze jedno i wtedy mamy więcej. A więc tu ta szerokość musi być 8 cm. Dwa oczka, robimy jedno i znowu są tutaj te dziurki. Proszę zobaczyć, widać? W te dziurki. Dwa i przerabiamy. Następne i przerabiamy. Przerabiamy. Już za trzecim, czwartym rzędem już będzie prosto szło, już raczej nie powinna Wam się tutaj tak rolować. Wyprostuje się. Ale najlepiej za każdym rzędem sprawdzać, czy ta ilość oczek jest odpowiednia. Wtedy wyjdzie Wam równo. I tak robimy to do końca. Wtedy będziecie widzieli, że Wam się robią takie rzędy. I jak będziemy mieli tutaj już, teraz policzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 10, 11, 12, 13, 14, 16 rzędów. Zaraz pokażę Państwu. Najpierw wrócę jeszcze. Jeszcze przerobię raz, żeby pokazać, jak to idzie. I później przejdziemy już na górę. Rozpruję i znowu jedno oczko robimy i znowu przez. Ja mam nadzieję, że to widać tą dziurkę również, żebyście widzieli. Coś się zahaczyło, a więc spróbamy, dochodzimy znowu do punktu 0. A więc zaczynamy znowu od początku. Dwa oczka, robimy jedno i znowu są tutaj te dziurki. Proszę zobaczyć, widać? W te dziurki. Dwa i przerabiamy. Następne i przerabiamy.
Przerabiam. Już za trzecim, czwartym rzędem już będzie prosto szło, już raczej nie powinna Wam się tutaj tak rolować. Wyprostuje się. Ja wszystko, co tutaj robię, to robię po prostu, co się nauczyłam w młodości, w dzieciństwie, nie wiem. Sobie nieraz tak kombinuję. Poćwiczę najpierw, zanim coś zrobię. Najpierw sobie nieraz narysuję, co bym chciała zrobić. Ostatnio właśnie sobie pomyślałam, że może bym zrobiła na szydełku również pisanki. Już pokazywałam Państwu, że robię, ale pokażę to za tydzień, jak już się zacznie post. To będzie odpowiednia może chwila, żeby pokazać. Pokażę Państwu, już robiłam dla moich wnuków. Tu mam jeszcze jedno. Z takich resztek kolorowych. I te wnuki się biją o to. Każdy chce jakiś inny kolor mieć. I tutaj powkładamy jajeczka. Proszę zobaczyć, kolorowe. Można również włożyć świeczkę jakąś, ale to jeszcze pokażę. I to będzie jako następna moja rzecz, albo jedna z pierwszych, które zrobię jako następne. I proszę zobaczyć. Tu już się wyformowało. Robimy do góry 16 rzędów u mnie. U Was musicie zobaczyć, jak gruba jest ta wełna. Czyli tu musi być 8 cm, a długość musi być na 18-16 cm. I wtedy jak obrobimy, to wyjdziemy na centymetr dwa więcej po obrobieniu. Już tutaj mam podrobione. Mam 16 rzędów. Składam. A jak tutaj widzicie Państwo, nawet nie tak bardzo równo może było, to nie jest ważne, bo my to obrobimy. Składam, patrzę również, czy te brzegi są równo i to są dwie końcówki. Biorę dwie końcówki, tutaj mam tą nitkę, wbijam szydełko w tą pierwszą część, przeprowadzam przez drugą, za nitkę i przeciągam tą nitkę. Mam znowu dwa oczka. Później przez nitkę, znowu przez te dwa oczka mam jedno oczko. I tak ma być. I to jest obrabianie albo tak zwane szycie tych części. I znowu raz i znowu raz. Mamy jedno oczko. I jeszcze raz. Przez nitkę, przez dwa oczka.
Za nitkę i dwa oczka, czyli przez pierwszą część, przez drugą część, za nitkę, przeciągamy, mamy dwa oczka i teraz za nitkę i mamy jedno oczko. Jeszcze raz bierzemy przez dwie części, to jest raz, za nitkę dwa, za nitkę wyciągamy, za nitkę przez dwa oczka i mamy jedno. Tak zszywamy co pół centymetra około, czy tam w te dziurki może, jak Państwu tutaj będzie wygodnie. Już jesteśmy na samym końcu. Proszę zobaczyć, jak to szybciutko idzie. I tu mamy już to zszycie. I teraz wracamy tą stroną, żeby nic nie pruć, wracamy znowu i wbijamy się teraz w te dziurki. Teraz te dziurki bardzo dobrze tutaj widać. A więc idziemy tymi dziurkami z powrotem. Jesteśmy już na górze. Tu jest ta ładniejsza strona, którą żeśmy teraz zakończali, a tu jest ten początek tu. A więc tą stroną brzydszą, tym początkiem, on taki troszeczkę zawsze wchodzi, może lekko nierówny. Wracamy i przejdziemy na tą drugą stronę, żeby zszyć tą drugą stronę. Czyli w tą jedną część wbijamy szydełko przez nitkę i wyciągamy oczko. Mamy dwa, za nitkę, przez dwa oczka mamy znowu jedno oczko. I znowu teraz w robótkę, przez nitkę wyciągamy nitkę, mamy oczko, przez nitkę, przez dwa oczka mamy jedno oczko. I znowu, i tak robimy już do końca. Już nieważne ile oczek, czy tutaj już nie musimy liczyć. Wbijamy się po prostu co pół centymetra, obrabiamy po prostu tą robótkę. Dzieci się bardzo cieszą z tego kalendarza, naprawdę, jak już wspomniałam, mówiły: babciu, to jest najpiękniejszy kalendarz, jaki mamy. Chociaż te inne dzieci mają kupione, również ładne, ale ten najmłodszy był tak szczęśliwy. I proszę nie zapomnieć również ponakładać do tych sakiewek troszeczkę słodyczy, naprawdę będą jeszcze lepsze. A więc tu już jesteśmy na tej drugiej stronie. Ładne wtedy dwa brzegi mamy. I przechodzimy tutaj do szywania tej drugiej części. Tutaj mamy jakieś oczko sterczące, możemy też to nabrać, jak nie, to nabieramy w ten brzeg. Możemy też w brzeg, to jest wszystko jedno. I przeciągamy. I znowu, teraz znowu w te dwa i przeciągamy, tak jak tamtą drugą stronę. I teraz Ja robiłam tak, że ja robiłam łańcuszek i tutaj wkładałam pomiędzy. To było troszeczkę takie żmudne, trzeba było mieć agrafkę. A ja pokażę Państwu, tak w tym właśnie tych jajeczkach, że zrobię tutaj takie łańcuszki naokoło, taki ścieg łańcuszkiem, po trzy oczka i będę się wbijać i tutaj można będzie wtedy włożyć tą lamówkę. Znaczy ten łańcuszek w ten brzeg. Ale to pokażę zaraz. Znaczy nie zaraz, tylko teraz. Czyli robimy łańcuszek. Zaczynamy znowu łańcuszek. Jedno oczko, drugie oczko, trzecie oczko. Jak początek. I wbijamy się tutaj w ten brzeg. Mamy dwa i teraz z tych dwóch robimy jedno. I mamy tutaj taką jakby pętelkę. Proszę zobaczyć. I tu przejdzie ten sznureczek i będzie bardzo wygodnie. Raz, dwa, trzy. Można wbijać co drugie oczko. Mam na myśli tu. Tu są takie pokazane oczka od robienia, czyli nie zaraz to następne, tylko co drugie. Raz, dwa, trzy. Nie w to oczko, tą dziurkę, tylko w tą następną. Proszę zobaczyć. Takie pętelki, takie coś nam, taki brzeg wejdzie. I to będzie bardzo wygodne. I tak robimy do samego końca. Powtarzając. I teraz robimy łańcuszek. I teraz robimy łańcuszek półmetrowy, ponieważ on musi tutaj nam tak ładnie, proszę zobaczyć, przejść tutaj naokoło i jeszcze, żeby go zawiązać, bo on ściągnie, że ta sakiewka była, że tak wyglądała. To już mam zrobione, po prostu nie chciałam przyciągać filmu, tylko pokażę Państwu, jak robić łańcuszek, ale to już jak wszystkie robótki zaczynamy od tej pierwszej dziurki, czyli przekładamy tak przez palca i zakręcamy. Taką pętelkę robimy. I tu przytrzymać trzeba i za nitkę i delikatnie przez tą pętelkę przechodzimy i tu już ściągamy i proszę zobaczyć, już mam tą dziurkę zrobioną. Te sznurki muszą być równe, w miarę równe. A więc jedno oczko mamy i robimy drugie i znowu za nitkę, trzecie, za nitkę, przez dziurkę, czwarte i robi się taki warkoczyk.
Rozcinamy i teraz mamy już sznurek. Możemy wziąć agrafkę małą albo jakąś spinkę do włosów i możemy tędy sobie przełożyć, a jak nie, to możemy sobie tak zrobić, że tutaj jest ten środek gdzieś. Musimy wyszukać środek. Środek, a więc zaczynamy, tak? I w następną dziurkę. I to zauważcie, że to jest w ogóle bez zszywania. To jest wszystko robione właśnie tym szydełkiem. Nie trzeba nic zszywać. Dla Państwa. A więc zawiązuję. Zrobię teraz filmik. Opiszę, że to jest dodatkowy filmik do tamtego pierwszego filmiku. Zrobię tą sakiewkę i mam nadzieję, że się Państwu to spodoba i że będziecie mieli ochotę coś takiego zrobić. Wtedy bierzecie tutaj, kupujecie coś albo wycinacie z jakiegoś materiału. Właśnie tutaj z filcu, coś takiego jak z filc, czy serduszko można wyciąć, czy gwiazdkę, czy takie zwierzątko na przykład z tego. Przyszywacie i wtedy na tym piszecie 1, 2, 3 i tak robicie 24 kawałki. A więc dziękuję bardzo Państwu za uwagę i możliwe, że do następnego filmiku. Do widzenia.